Siemanko, z tej strony Messi jeden dwa trzy cztery jeden dwa. A dzisiaj zagramy sobie w taką grę online o nazwie Skoki Narciarskie dwa. Ja to zacząłem chyba trzy lata temu. Grę różnych na komputerze. I zagramy sobie dzisiaj w Skoki Narciarskie dwa. Gra jest nawet spoko, dużo razy kiedyś bardzo dużo grałem. Teraz już tak trochę mniej. Ale no cóż. Myślę, że gra się spodoba. Myślę, że gra się może się spodobać nawet. Jeśli wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Jak nie, to też. Tak, zacznijmy sobie tak, zacznijmy tak parę, zrobimy sobie parę skoków. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Czy, czy w ogóle będzie, czy mi jakoś wyjdzie, czy jak nie, jak tak, to jak. Jest tak. Jeszcze dać dźwięk, żeby nie było, nie przeszkadzało dźwięk tutaj. Nazwijmy się, nazwijmy się tak. No, oczywiście Polska. I teraz tak, zobaczymy. Mam tak, mam po dziesięć skoków. Jeżeli skoczę sobie sto czterdzieści osiem metrów, to zostawiacie łapkę w górę. A mam, mam dziesięć, mam, mam dziesięć skoków. Muszę, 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 muszę skoczyć co najmniej sto czterdzieści osiem metrów. Ale nie wiem, czy mi się uda. Wydaje mi się, że chyba nie. sto trzydzieści dziewięć metrów. No. sto trzydzieści osiem pewnie, pewnie nie skoczę, ale jeżeli skoczę sto czterdzieści pięć, dajecie, nie, odwrotnie, czyli sto trzydzieści pięć metrów to jest subskrypcja, a sto czterdzieści osiem to jest like. sto czterdzieści metrów, czyli do subskrypcji jeszcze brakuje. Play again. Może teraz się uda. Trzeci skok. Leci i ile? czterdzieści cztery metry, czyli jeszcze troszeczkę jeszcze brakuje. No. Zostało się, zostało się sześć, sześć skoków. To będzie idealnie. Trochę się tym pana, czyli, czyli zostawiacie teraz subskrypcję. W tym momencie zostawiacie subskrypcję.
A ja teraz celuję, żeby sobie się lajka. Czyli sto trzydzieści osiem metrów to jest like. Gra nie jest jakaś bardzo widowiskowa, jakaś zajebista, ale tak nawet fajnie, żeby sobie pobawić tak w internecie, to nawet fajnie taką grę sobie pograć. Więc tak, sto czterdzieści osiem metrów to nasz cel, no, mój cel na dzisiaj. Więc tak, zaczynam. Leci i pięć i pół, sto czterdzieści pięć i pół, czyli no to już je, to już było. Zostało jeszcze cztery skoki. sto czterdzieści i pół. Ostatnie trzy skoki. Oby, oby się udało, oby, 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 oby się udało. To będzie sto czterdzieści osiem metrów. Leci i ile? Jeszcze czterdzieści trzy metry. No, troszeczkę jeszcze zabrakło, jeszcze dwa skoki zostały. Yy, dobra. Tak, muszę poczekać, aż będzie... Yy, a się pojawi, to będzie, tu będzie flaga i wtedy was pod narty będzie, lepiej, lepiej się wtedy skacze. Jeżeli będziecie chcieli serię z tego, piszcie w komentarzach. Jeżeli nie, to trudno. I tak. Zobaczymy, jak pójdzie. Trzeba się dobrze wybić. Teraz do przodu i do przodu i leć, leć. sto czterdzieści trzy i pół metra. Dobra. Ostatni skok. Ostatni. Jeśli chodzi oczywiście o to, to będzie subskrypcja czy nie. Czy like. Uwaga. Ależ wyszedł w górę. Ale leci, ale... Trochę to zepsułem. A teraz zagramy sobie, że jeżeli skoczę sto czterdzieści osiem metrów, to zostawiacie suba na kanale Budyń and Dybalson. I mamy, i znowu mam dziesięć skoków. Czyli tak, jeżeli będzie, skoczę, nie, czyli sto czterdzieści sześć metrów, to zostawiacie suba na wszystkich kanałach, które są w, które, które będą w opisie. No, dziewięć pół metra krócej. Będzie zaraz, zaraz będziemy mieć git. O kurwa.
No więc tak. Teraz dziewiąty skok. Kurde, zepsułem to znowu. Kurwa i to kurwa mać. Dobra. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś chce filmik, kiedy ogląda swoje stare filmiki z czterech lat, pisze w komentarzu. sto czterdzieści trzy metry, jeszcze trzy i pół metra i będzie git. Oczywiście trzy i pół metra tylko, czyli trzy i pół kurwa jebanego metra, nie? A więc dawaj. sto czterdzieści sześć trzy, kurwa, jeszcze się, jeszcze sześć skoków zostało. sześć skoków i będzie zajebiście. Kurwa. Wkurwia już to po prostu, takie wyskakiwanie takie kurwa jak, nie wiem, jak Filip z Konopi. Dobra. Jeszcze pięć skoków. Zajebiście. sto trzydzieści sześć i pół metrów. To to tak dużo. sto trzydzieści osiem. Zajebiście. Git. Dawaj, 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 dawaj. No tak, lecimy. Cztery skoki. Będzie tyle, ile chcę. Jak nie, to pierdolę tą grę. O kurwa, już, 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 kurwa mać. O kurwa. Dobra, ja nie będę tego, więc tak. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie na te kanały. Działajcie skoki. Na razie i cześć.